O, będę ci podbierał rybki.
Prawie miałem. Dawaj, kto złowi więcej, okej? Kurde. Okej. Ja już mam jedną.
Jest, mam dwie.
Kurde. A mi nic nie biorą.
<laughs> Mam trzy.
Fuck. Już miałem prawie. Jakim cudem ty?
To... Bo ja jestem dobrym wędkarzem nawet w realu.
Okej. Zobaczymy. Kurde!
A, biedny Sitr0x.
Nie!
To ja chyba idę powiesić obraz.
Nie! No i co? I znowu mi nie złapało, lol! Dawaj, dawaj.
Dobra, ja przerzucę.
Ja też. A czekaj, idę w ogóle do...
Ej, złapałem!
No nie!
Złapałem!
Jaki ty... Czekaj, ja idę tutaj do tego.
<laughs> Wygrałem! Z tej strony Evil, jest ze mną dzisiaj Sitr0x.
Siemanko.
I witamy was w drugim odcinku Melon Survival.
Dokładnie, jak widzicie, parę zadań udało nam się wykonać w poprzednim odcinku. Dzisiaj mam nadzieję, że również damy radę tutaj coś zrobić, ale zanim to widzieliśmy, że w komentarzach pisaliście, że tutaj pod tym początkowym dertem jest jakaś skrzynia. To co może, Evil, teraz wykopiemy ją.
Kop, kop.
Dobra, będę kopał, tylko tu jest drzewo. Ale to nic, nie wiem, czy to było na pewno tutaj. Zaraz się okaże. Chyba nie, <laughs> czekaj, czekaj.
Mi się wydaje, że to było tutaj, wiesz? O.
No, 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 no.
Po co mi sadzonki melona? O, seedsy są.
Gdzie ty jesteś, gdzie ty jesteś? Pokaż, ile? Ile, ile?
Ile chcesz?
<laughs> Dobra, to spoko.
<laughs>
To czekaj, ja zetnę te drzewo tutaj, żeby nam nie przeszkadzało.
8 sadzonek.
Spoko, masz może siekierkę?
Nie.
Uuu, to szkoda, szkoda, szkoda. Widziałem, że ta seria wam się w miarę podoba i bardzo mnie to cieszy, ponieważ nam z Evilem tutaj się <laughs> też fajnie gra. Mam nadzieję, że jeszcze parę ładnych odcinków będzie. Fuck, spadł mi na dół to drzewo. Że jeszcze parę ładnych odcinków będzie. I zobaczymy, ile zajmie nam po prostu wykonywanie tych wszystkich zadań. Dobra, czekaj, ja tu wykopię. Okej, co dzisiaj zrobimy, Evil? Co dzisiaj?
Dzisiaj może złapiemy ryby, jak będzie noc i będziemy mieć sieci. Co tam zrobimy jeszcze?
Okej.
Farmę trzciny spróbujemy, farmę zboża na pewno zrobimy.
Mhm, dobra.
Co tu jeszcze? Ukryte skrzynie zostały nam dwie do znalezienia.
Jedna, przecież już znalazłeś jedną.
No, aha, faktycznie, no to jedna.
No, jedna i może obraz jeszcze stworzymy. To taki plan, zobaczymy, co z tego wyjdzie.
O, no.
Pewnie połowy nie damy rady zrobić, ale zobaczymy. Dobra, wiesz co?
Jezu, lawa.
Czekaj, ja sobie wezmę tutaj siekierkę, zrobię.
Jest to, trochę nakopałem.
Okej, dobra, to dasz mi.
Ale propozycje się pojawiają.
Okej.
<laughs>
<laughs> Czekaj, czekaj. No.
Potrzebujemy trochę dirta, wiesz?
No, okej. Czekaj, ale to wiesz co? Tu mamy, w skrzynce mamy 7. Także weź sobie stąd. Ja sobie zrobię siekierkę i pójdę ściąć drzewo. Okej.
No wiesz co,
Trochę już wyrosło tego. Tutaj trzeba od razu sadzić kolejne.
sadzić, palić, zalegalizować.
Tak, już to mówiłeś wtedy. <laughs> Okej, czekaj, czekaj, czekaj.
Palenia nigdy nie za mało. <laughs> Jeszcze jest taki problem, że mamy jednak za mało tego dirta, żeby zrobić jakąś farmę trzciny, bo 8 to jest zdecydowanie za mało. Chyba że taką mikro zrobimy.
O. Nie, to wiesz co? To może jeszcze jakoś się tutaj ogarniemy. No chyba, że te byśmy wyjęli i trochę mniej drzew posadzili, bo w sumie niepotrzebne jest nam aż tyle. To możesz tutaj zabrać parę. Wszystkie ściąłem już? O. Dobra, zaraz posadzimy.
Chcesz, to możesz się rozmnożyć, bo jest tam w sumie ten.
Okej, dobra. Dun, dun, dun.
Kazali nam siekierką w ogóle niszczyć ten melony, bo jest szybciej.
Gdzie jest? Nie ma tutaj tego.
No musi być w skrzyni.
No nie ma.
Kości.
A, jest, okej.
No właśnie.
Tariranta, mam 3 bone meale. Uhuhu, uhu. Okej. Jest, ale ładne drzewko wyrosło. Ładne, ładne. Dobra, to co, poczekamy teraz też na noc, zrobimy sobie wędkę i złowimy 10 ryb, bo takie jest chyba zadanie, z tego co dobrze pamiętam.
No, jabłko.
Myślę, że damy radę je bez problemu wykonać, zobaczymy. Okej, tutaj od razu też posadzę kolejne. Mam 6 saplingów, wow. Spoko, spoko.
O, bogaty jesteś.
No. I 22 logi, czy tam wiesz, te drzewo ścięte. Okej. Dobra, co ty tam robiłeś przy tym generatorze kobla? Zbierałeś?
Kopałem.
A, okej, okej.
Zapomniałem, co ja teraz chciałem zrobić, nie? <laughs> Dobre.
<laughs> Nie wiem.
Ja też nie właśnie.
Farmę?
O właśnie, dzięki.
No, <laughs> spoko.
Moja kozacka pamięć wymiata.
No.
Idę, idę, nie pamiętam.
<laughs> Czekaj, czekaj, dobra. Tutaj kolejne drzewko i tutaj za chwilę damy kolejne. I okej, pozbieram też kości. Mamy tam ten ulepszony łuk jakiś tam w skrzyni.
No, power 1.
No, no, fajnie, fajnie. Przyda się na pewno. I co, dropnęłeś go, tak? Chyba, jak to było?
No, raczej mi się tak wydaje. Nie wiem, nie patrzyłem później w odcinku.
No, no, no. Okej. Dobra, czekaj, to sobie zetniemy. W sumie to samo zaraz zejdzie. Tylko, okej.
Jej, patrz, mamy farmę.
Gdzie?
Gdzie chcesz?
No gdzie masz?
No tam gdzieś jest.
Nie widzę.
O, achievement dostałem. No tutaj.
A, wow! Jaka ogromna!
Piękna.
<laughs> Dobra, ale to co, zadanie chyba zaliczone.
Piękna.
Możemy już wywalić się z naszej tablicy z zadaniami. Jak możesz, to zrób to, bo ja tutaj zajmuję się tymi drzewkami.
Dobra.
Okej, dobra, już nie mam więcej, także pozbieram jeszcze te saplingi i odłożę wszystko, co jest niepotrzebne do skrzynki.
Dobra, dajmy sobie tak, tak i tak. Okej, jest spoko. Czyli okej, to co teraz, co teraz, co teraz? Może stworzymy, mamy wełnę? Mamy wełnę?
Nie mamy, chyba nie mamy.
Aj, chyba nie. Właśnie tutaj zwróciliście nam uwagę, że jesteśmy idiotami, bo nie ogoliliśmy tych owiec. Mogliśmy mieć o wiele więcej wełny. No i słusznie, słusznie. Nie pomyślałem faktycznie. Nasz błąd, ale myślę, że jakoś damy radę. Mimo wszystko. Okej, czekaj, czekaj, czekaj. Tylko tyle było tego dirta? Nie było więcej go?
No mam dwa przy sobie, wiesz.
Okej. Okej, w sumie możesz to powiększyć, czy nie? Ile? Masz jeszcze sadzonki?
No niezbyt.
A, to lipa. To lipa, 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 dobra. O, tu jest jeszcze, tu jest jeszcze. Tak zastanawiałem się właśnie, czemu ono nie chce spadać, no ale nic, dobra. Także to sobie zaraz zejdzie. I okej, nasza chatka jest piękna, <laughs> mała, skromna, ale przytulna. To najważniejsze, także spoko. Kurde, ile tych sadzonek tutaj jest, masakra. Masakra, wiesz co, ja zaraz pójdę, rozejrzę się, czy coś tutaj w ogóle jest, bo tam jedno zadanie jest chyba takie, że idź do Netheru, do piekła, nie? Ale to chyba my nie będziemy tworzyli portalu, tylko po prostu go znajdziemy, tak mi się wydaje.
Serio jest takie, nawet nie pamiętam.
Jest, jest, jest. Idź do piekła, jest. Także zobaczymy.
Możliwe.
Zaraz się wybiorę, zobaczę też przy okazji, czy nie ma jakichś tam owiec. Więc spoko, dobra. To ja idę tutaj, zajmij się tutaj czymś. Kurde, masz jedzonko, bo ja... A czekaj, wezmę ze...
Mam.
To rzuć w sumie.
Czym się mam zająć fapaniem? <laughs>
Okej. <laughs> Dzięki, dzięki, dzięki.
Noc się robi.
To chodź ze mną, to chodź ze mną.
Masz miecz?
Nie. Daj mi.
No, to widzisz, zrobię ci.
Okej. No. Drewniany tylko, czy kamienny zrób?
Ja ci kamienny dam.
No, spoko.
Bierz ten.
Dobra, już mam. Spoko, lecimy.
Łuk.
A łuk, to weź łuk.
Dobra, wezmę i strzały też wezmę.
Idziemy, zobaczymy, co uda nam się znaleźć. Dun, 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 dun. Okej. Dobra, tam jest trzcina. Na razie ją zostawimy, tam jest kaktus. Może od razu byśmy zrobili farmę kaktusów, co? Czy nie?
No jak jest wystarczająca ilość piasku, to dlaczego nie?
No, ale dobra, czekaj.
O kurde, ja teksturpaka sobie nie zmieniłem, a ja chyba go nawet nie mam teraz.
Ja też nie. <laughs> Ja też nie.
Ujoj.
Oj, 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 ale fail. Dobra, w następnym odcinku myślę, damy radę. To co, bierzemy te kaktusy czy nie? Czy zostawiamy jeszcze na razie? Zostawmy, zostawmy może.
Tak, ale patrz. Tak przez przypadek, jak nie mamy teksturpaka, to patrz, co tu jest.
No. Ej, lol.
No. To znaczy, że coś tu może być.
No właśnie.
O Jezu. Ale bym cię zrzucił.
Czekaj. Ej, coś mnie bije.
Sorry.
A, to ty.
No ja.
<laughs> Ale jazda, ty. Z texture packiem pewnie byśmy nie zauważyli tego.
No.
Dobra, skakać tam.
Jestem. U, węgiel! Jaskinia normalna, ty masz pochodnie?
Mam aż dwie.
O! Dobra, postaw tutaj gdzieś jedną. Rozkop to i żelazo tam jest, wow.
A tu Mossy Stone. Yeah.
Je, ty też widzisz to, co ja widzę? Świnkę, świnkę. Ty, będziemy musieli ją zaciągnąć do góry, tą świnkę. Bo jest, że, no właśnie, że farmę trzeba zrobić, dobra.
No, bo trzeba farmę zrobić.
Czekaj, tutaj żelazo wykopałeś już? Aha, okej, dobra. Tak więc spoko.
Nieładnie trochę bez tekstur packa, ale naprawimy to.
Nie ładnie, ale to nic, to nic. Dobra, ja tutaj...
Jej, dostałem XP.
<gasps> Creeper! Fuck! Ale wybuch prawie. Nie, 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 nie.
Cofaj, cofaj!
Dobra, ale dostał, dostał.
Ha!
Okej, wykopałeś wszystko?
Ha!
Po drodze tutaj masz jeszcze węgiel.
No.
Czekaj, ja zejdę tu niżej. Wow, to fuck.
A tu będzie spawner, tu będzie spawner. Ale za ciemno jest, stary, nie ma sensu iść, bo widzowie nie będą nic widzieć.
Dobra, no to spoko, wrzucimy się. Czekaj, musimy, wiesz co, pozabijamy.
W następnym odcinku.
Okej, w sumie w następnym odcinku <laughs> już z texture packiem już. Wrócimy. O, czekaj, bo tutaj coś jest. Nie, tutaj nic nie ma, dobra. Tak więc spoko, musimy teraz stąd wyjść jakoś.
Odsuń się. Aj, to był schodek.
A, faktycznie, dobra, czekaj, zrobię. Zrobię schodki. Okej. I lecimy do góry. No to co teraz? Co teraz? Musimy... O, fuck, uważaj, dwa creepery! Okej. O kurde! Aj, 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 aj.
Aj, nie zdążyłem w niego strzelić.
Dobra, ale mamy trochę melonów, także spoko. No i co? Jezu, ile tu potworów.
Widzisz ty to tam? No właśnie.
<laughs> Ja nie mogę, idziemy na nie?
Nie, stary, nie wygramy.
Dawaj, szkielet. Ja muszę go zabić. No. Dobra, zginął.
O,
Bierz kości, będziemy mieli na bone meale, okej.
faktycznie go zabiłeś.
No. <laughs> Fuck, zombiaczek. Razy 5. O kurde. Okej, dobra. Musimy zbierać te nici, żeby zrobić eventkę i żeby woola mieć, nie? O kurde. Czekaj, muszę coś zjeść, bo mi się życie nie regeneruje. Ile ty masz tych strzał jeszcze?
No jeszcze kilka.
Okej. Spoko, dobra.
Jedna mi została.
Ja podbieram sobie expa, weź też trochę. Weź sobie trochę, tutaj masz jeszcze.
Mam czwarty level, a ty?
Ja też czwarty.
Coś dalej strzela do nas.
Fuck. Ja się tutaj zajmuję.
Plecy masz, plecy masz!
Wiem, widzę właśnie. Dobra, dzięki. Okej. Dobra, stary, ja mam 3 serduszka, muszę tutaj ogarnąć.
Enderman.
Gdzie?
Zjedz coś.
Okej, czekaj, właśnie, ja muszę podgłośnić sobie dźwięk, bo mam za cicho zdecydowanie. Dobra. Zjadłem sobie, już mi się regeneruje. Czekaj, chodź, poekspimy sobie, pozabijamy te potwory. Pozdobywamy troszkę przedmiotów.
Mi się mieczyk kończy, wiesz?
O, mi też już troszkę. O, patrz, ty, żelazna łopata mi wypadła z niego.
O to fajnie.
Fajnie, fajnie, przyda się.
Łopata najczęściej dropi, z tego co się orientuję.
Okej, dobra, zabijamy. Okej.
Skończył mi się.
Dobra, to wracamy, czekaj, ja cię będę osłaniał, chociaż mi też się zaraz skończy.
Z ręki próbujesz go zabić, stary, nie dasz rady, co ty?
Nie próbuję, ja go zabijam.
Okej, dobra, dawaj.
No, przykro mi.
Wracamy. <laughs> Wracamy.
Przykro mi. Dobra.
O, fuck. Dobra.
Chyżo. Chyżo patataj.
Chyżo. Okej. Trzcina tam rośnie, spoko. Tutaj jakiś zombiaczek stoi. Też go potem... W sumie spali się w dzień, dobra. Tak więc ile masz nici?
Nie wiem.
Ja mam jedną tylko. Kurde, dwa creepery są tam. Ty, musimy iść spać chyba, co?
No, przydałoby się, tylko nie wiem, czy czasem nam nie napisze, że potwory są za blisko nas.
Ale... Nie wiem, a masz nić? Masz jedną nić chociaż?
Nie mam.
O fuck, dobra, to będziemy musieli się jeszcze wybrać. To czekaj, ja robię szybko miecze.
No, a ja już biegnę.
Okej, patrz, czy tutaj żaden creeper mi nie idzie do mnie. Czekaj, zrobię po dwa nam, co?
No, nie idzie. No, raczej się przydadzą.
Dobra, mam, chodź. Czekaj, zamknę drzwi. Czekaj, tam czasem nie wbił. Okej, lecimy. Szybko musimy zabijać te spidery, bo z nich lecą nici, nie? Tak żebyśmy mieli po prostu na wędkę i na wełnę. Bo owiec tutaj nie widzę niestety nigdzie. Nie widzę, nie widzę. Chodź, gdzie ty idziesz tam? Stary.
Ponicia. Mam nicie. O, i tam są trzy aż.
Okej.
Patrzaj. O, mam dwie mini.
Widzę, widzę, czekaj. Już ci daję te miecze. Okej, dobra. Raz, dwa. Także spoko, ja sobie to biorę. Usunąłeś to z tablicy tych zadań? Stworzenie farmy, czy nie?
No tak, usnąłem.
Dobra, to spoko. Okej. Patrz, ile tu jest potworów, o masakra. Dobra, ja się zajmę zombiaczkami, a ty, jak możesz, to weź te pająki.
A ja się zajmę przeżyciem.
Okej. <laughs> Fuck, trzy zombie na mnie idą. I creeper jeszcze na dodatek. Okej. Dobra. Dobra. No, jest, żyje i... Oj! Żyjesz?
A tu ja miałem kabum bum jeb.
No właśnie, słyszałem. Ale żyjesz, dobra, także spoko. Ja tutaj pozabijam jeszcze te... Fuck, tam są dwa creepery, dobra, i tutaj mnie jeszcze goni trzeci. O, lol. Okej.
Który level?
Okay. Siódmy, a ty?
Ja też.
<laughs> Także idziemy łeb w łeb. O, fuck. Fuck, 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 dobra. Szkielet, szkielet, szkielet. Creeper się wbił do tej dziury, gdzie jest, wiesz, wejście do tych krów i świni, TP. Fuck. Dobra, ale ładnie, ale ładnie. Combo, <laughs> combo dostały, okej. O kurde, szkielet, szkielet, help, help, help. Ej, masz łuk? Daj mi łuk. Ja mam dwie strzały.
Średnio, wiesz.
A.
Czekaj teraz.
Uważaj z tyłu! Idę ci pomóc już. I znowu z tyłu, kurde! Umieram, umieram, szybko muszę coś zjeść, dobra.
Ja mam też jedno serce.
To co, siedzimy tutaj do końca, co? Siedzimy do końca.
No, siedzimy do końca nocy.
Aż dzień się zrobi. Poekspimy sobie trochę, parę przedmiotów zdobędziemy, także spoko.
Masz łuk.
Gdzie? Fuck.
Ty, ale ile ty masz serc? Bo ja mam dwa na razie, wolałbym poczekać jeszcze trochę.
Ja mam 4,5.
Okej, dobra. Czekaj, ja bym teraz szkielety pozabijał, żeby dały mi te... O kurde. Żeby dały mi strzały, nie? Okej, dawaj, dawaj tego zombiaczka. O, sorry. <laughs> Sorry.
No, nie wyglądam jak zombiaczek ostatnio.
No. Okej, dobra. A i chciałem, żeby szkielet uderzył drugiego szkieleta, ale nie wyszło.
Ja tak chciałem z creeperem, żeby właśnie te jebudub zrobił, wiesz?
Okej, dobra.
O fuck, ale mi FPS-y spadły.
Mam 4 strzały, także spoko. Co?
FPS-y mi spadły.
Dobra, a jest dobrze już czy nie?
Już jest dobrze.
Spoko.
Trochę laguje, nie wiem czemu.
A mi nie.
Ale...
Mi nie. Dobra. Fuck, o kurde! Kurde! Prawie ginę. Dobra, muszę coś zjeść. Szybko, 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 szybko. Creeper za tobą!
Uciekaj, uciekaj, uciekaj.
Uważaj.
Wiem, widzę.
Dostał. Skąd ty masz łuk? A.
Fuck.
Okej, dobra, spoko.
Czekaj, bo mnie woła idiota.
<laughs> Dobra, luz.
<laughs> Nagrywamy.
Luz, czekaj, czekaj, czekaj.
Nie robię cięć.
Fuck. O kurde! Umieram.
Cofaj, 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 bo padniesz.
Umieram. Dobra. Dobra, żyję. Uważaj, już się dzień robi powoli, także spoko.
To dobrze, to dobrze, to dobrze. Fuck.
Dobra.
Jep.
Jezus Maria.
Jezu. No właśnie, prawie nie...
Ej, patrz co ten creeper ze szkieletem robią tam. O, za późno, za późno.
O. Widziałem, widziałem.
<laughs> Okej, dobra, spoko. Mam jeszcze jakieś strzały? Fuck, nie mam. Okej. Spoko, dobra. To co, wracamy już chyba do naszej bazy. Musimy zrobić tych parę zadań musimy wykonać, także spoko.
Kończyć powoli już.
I kończyć, i powoli kończyć, dokładnie. Zobaczymy. To chyba dzisiaj złowimy rybki i zrobimy obraz, co? I tak już farmę zrobiliśmy, także myślę, że...
Ale rybki to jest 10 sztuk, nie?
No, no, no to co?
No ale to jest też trochę czasu, wiesz, tak się nie łapie od razu.
Jak nie, stary. Damy radę. O, w dupę.
O, ale jebudup.
Najlepiej jakbyśmy zrobili dwie wędki w ogóle.
No.
To zobaczymy, czy damy radę. Dobra, tutaj jest jeszcze pająk.
Pajączek.
Okej, dobra, zginął. Chodź, chodź, chodź. Ile masz nici?
8.
Ja 5, dobra, to spoko. To powinno wystarczyć. Dobra, to czekaj, ja robię wędkę dla siebie. Chcesz też?
No możemy dzisiaj na rybaka.
Dobra, na rybaka. Na rybaka. Dobra, dwie wędki, okej. Łap. Łap wędkę, łap wędkę. Tutaj na dworzu masz.
Czekaj, czekaj.
I czekaj, i jeszcze trzeba zrobić od razu obraz. Zrób obraz, co jak możesz. Tam chyba patyki masz w...
No wiem, wiem, umiem zrobić, tylko bardziej rozważałem stworzenie, wiesz co, węgla, bo będziemy potrzebować na pewno dużo węgla teraz.
Nad?
Do tej jaskini.
Mhm. No. No.
To poprzetapiamy teraz może, co?
No dobra, spoko, no to poprzetapię.
Dać.
Ja już idę łowić rybki, spróbuję. Może mi się coś uda zgarnąć. Uwaga, uwaga, uwaga. Ale emocje! <laughs> O kurde.
Dawaj.
Tylko się tam nie zesra i...
Jest, dobra, mam pierwszą rybkę.
Zrobiłeś mi też, czy mam sobie sam zrobić wędkę?
Zrobiłem, masz na dworzu.
Na dworzu.
Chyba. No.
<laughs> Dobra, to zaraz mi rzucisz.
A nie, dobra, ja mam. Masz, łap nową. Dam ci nową.
Jej, aleś ty miły.
Okej, dobra, już mam jedną, także łowimy. Kurde, za daleko sobie zarzuciłem ją. Dobra, tak będzie dobrze. Patrzymy. Na Optifine sobie patrzę, żebym lepiej widział.
Konkurs wędkarski.
No.
O, będę ci podbierał rybki.
Aj, kurde. Prawie miałem. Dawaj, kto złowi więcej, okej? Kurde. Okej. Ja już mam jedną. Złapałem ją, czy nie?
Nie wiem. O, ja złapałem.
Chyba nie. Dobra, to jest 1-1. Kurde, ja miałem. Już miałem ją.
Już miałeś przewagę.
Czekaj, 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 zaraz mi chapnie.
Oj, miałem branie.
<laughs> Okej.
Źle zaciąłem. Znowu miałem branie.
No. Dawaj. Nie, nie weźmie. Nie ma szans. Zrobiłeś ten obraz, czy nie?
Zrobiłem.
Dobra, spoko. Trzeba usunąć zadanie z tablicy?
Jeszcze nie, muszę wygrać.
Dobra. <laughs> Podpuszczam cię tutaj, żebyś wiesz, poszedł stąd.
<laughs> Ja wiem. Nie ma szans, Evil nie jest głupi.
No.
Jest, mam dwie.
Kurde. A mi nic nie biorą.
Hahaha. Mam trzy.
Fuck! Już miałem prawie. Jakim cudem ty?
<laughs> Bo ja jestem dobrym wędkarzem nawet w realu.
Okej. Zobaczymy. Kurde!
O, biedny Sitr0x.
Nie!
To ja chyba idę powiesić obraz.
Nie! No i co?
Co...
I znowu mi nie złapało, lol! Okej. Dawaj teraz. Dawaj, dawaj, dawaj.
Ale to są emocje.
Kurde! <laughs> Miałem z widy.
Łap się, łap się, łap się, łap się.
No.
Jak tak za długo patrzysz na...
Kogo szybciej? Kogo szybciej?
Moja rybka awkuje na razie.
<laughs> No. No dawaj, dawaj! Dawaj, dawaj.
<laughs> Dobra, ja przerzucę.
Ja też. A czekaj, idę w ogóle do...
O, ej, złapałem!
No nie!
Złapałem!
Jaki typ? Czekaj, ja idę tutaj do tego stawu.
Wygra.
Może tutaj będzie mi lepiej szło. O!
Ja idę ci podbierać z tamtego stawu. <laughs> Tak.
Nie! Dawaj, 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 dawaj. Jest! Jest, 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 gdzie ona jest? Mam ją, dobra, mam ją. Także spoko. Ile masz?
5.
Kurde.
A do ilu? Do 10? Znaczy razem potrzebujemy 10.
No to już, no maksymalnie remis będzie.
O.
Dawaj, dawaj, dawaj. Co ty mi tu? Okej.
No jak mam ci podbierać, jak ty cały czas przerzucasz? Dobra, 6.
Jaki typ? Przegrałem już, nie! Dobra, ale będę twardo do końca walczył. Ile mam już? 8, ta? No patrz, mi nic nie chce brać.
No mi też nie.
Czekaj, rzucę im arbuza. <laughs>
O.
Idź łapać je ręką.
No. Kurde.
Muszę łapać tam, gdzie ty, bo ci muszę je podbierać.
Fuck, fuck, fuck.
Ono tak płynie od... XP ci płynie.
Widzę, widzę właśnie. No nie, no nie!
Sitr0x. Chcesz mi czyścić buty?
Nie! <laughs> Tak, jasne.
Ile masz?
No dwie.
No to jeszcze ostatnia.
No wiem, będzie moja. Kurde, idę tam.
To ja też.
<laughs> Nie!
Fishing survival. <laughs> Ale jakbyśmy...
Dawaj, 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 dawaj. Kurde!
Nie, nie złapałem.
Jest, jest.
Jakbyśmy byli oboje na bezludnej wyspie i mielibyśmy tylko wędki, to byś umarł.
<laughs> No. Okej.
<laughs> Dobra, Sitr0x.
Ja nie. Porażka, dobra.
No, możesz mi czyścić buty.
Porażka, czekaj. To kolejne zadanie wykonane i co, chyba starczy na dzisiaj, myślę.
Zdecydowanie.
Odcinek i tak trwa dosyć długo, ponad 20 minut, tak więc myślę, że wystarczy. I co, myślę, że... Okej, czekaj.
No kurde, trzeci raz we mnie weszłeś, wiesz?
<laughs> Okej, dobra. Co my tutaj jeszcze mamy? Musimy jeszcze znaleźć ukrytą skrzynię jedną. Co zniszczyłeś?
No to, bo to już niepotrzebne.
A, dobra.
Teraz będzie opuszczona kopalnia, może być w następnym odcinku.
Tak. Ale to uznajemy... No dobra, no to może być w następnym odcinku. Myślę, że zrobimy sobie też... Ho, ho, ho. Tą farmę krów lub albo świń, to też możemy sobie zrobić, chociaż... No, damy radę chyba.
Jak są świnie, to damy radę.
No, są, także spoko. Znajdź wszystkie rodzaje zwierząt. Czekaj, jakie są rodzaje? Kurczak chyba był w poprzednim odcinku.
Był. Owca była.
Owca była, teraz krowa i świnia tam jest.
Świnia, krowa
No i co jeszcze?
i ośmiornica.
I ośmiornica, tak?
Tak.
No to będziemy musieli jeszcze poszukać, dobra. To co, to by było chyba na tyle. Okej, tutaj jeszcze sekret master. Ej, czemu tu nie ma tabliczki?
No bo już nie ma. A kto, jaka?
Tej 19.
18? Jest 19. Znajdź dwa podziemne jeziorka lawy.
O lol, a mi nie pokazuje paru, dobra. Tak więc, okej, dziękuję wam bardzo za ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Jeżeli tak, to nie zapomnijcie go ocenić. Czemu tutaj żadne drzewka nie rosną? Ja się pytam. Okej, czekaj.
Bo nie posadziliśmy. Kończ, bo już kończysz trzeci raz.
Nie, to był pierwszy.
<laughs> Sitr0x.
<laughs> To był pierwszy. Dobra, no, <laughs> nie, tak więc teraz postaram się jak najszybciej, tak więc dzięki.
Dobra, to jeszcze dwa.
Jeżeli wam się spodobało, to dodajcie jakiś komentarz. Jeżeli macie jakieś pomysły, co możemy zrobić, to też bardzo bym prosił, abyście tutaj coś nam napisali. No i co, odwiedzajcie kanał Evila. Mam nadzieję, że tam zajrzycie. Dobra, Evil, <laughs> dzięki za ten materiał. I co, trzymajcie się, nie? Ej, czemu ja nie widzę twojego?
No i cześć.
O, widzę, no widzę, dobra. Pa!
Pa, pa.